Nareszcie jest, w końcu po takich opóźnieniach udało się w końcu dorwać Mega Evolution z ETB, ten z Lucario, bo Mega Gardevoir ma jeszcze większe opóźnienie, chociaż w momencie, gdy publikuję ten film, prawdopodobnie już to ETB z Gardevoir powinno być dostępne. Gdzieś tam widziałem w sklepie zaczynają wysyłać, więc mamy nadzieję, że Wy również będziecie mogli sobie w przyszłym tygodniu to otworzyć. Tego konkretnego udało mi się skupić w sklepie na E. Taka duża sieciówka, myślę, że wiecie, o co chodzi. Ale zanim otworzymy sobie ETBK, wyniki konkursu, w którym do wygrania był ten oto Tech Sticker Collection z White Flare'a. No i słuchajcie, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony ilością uczestników. Zgłoszonych zostało aż 38 komentarzy i powiem Wam, że wybór był bardzo, bardzo trudny. Cały poprzedni wieczór zastanawiałem się, komu ją przyznać i wygrywa komentarz AJO595. O klawicerze zgadzam się totalnie, przepiękna karta, wspaniały art i aż się dziwię, że ta konkretna karta jest warta aż tak mało. Ajo, napisz do mnie na 2kpoke.pl@gmail.com, żeby ustalić formę wysyłki nagrody. A teraz wracamy do Mega Evolution ETB. Co w środku? W środku oczywiście promka z Riolu, bardzo ładna, bardzo fajna i standardowy zestaw akcesoriów, czyli 65 sleeve'ów, 40 kart energii, przewodnik, kostki, coin i inne takie śmieszne rzeczy. No i najważniejsze 9 boosterów, wszystkie sobie tutaj na odcinku otworzymy. Dobra, lecimy, to wam przewinę to rozpakowywanie, bo zawsze do tego dużo folii. Jeszcze zanim co, to jest guide, a w guidzie pokażę wam karty, które każdy chciałby trafić. One chyba będą na końcu gdzieś. O, te dwa piękne złotka, Mega Gardevoir EX i Mega Lucario EX, warte ponad 2000 zł za sztukę, ale trafienie takiej karty praktycznie <laughs> graniczy z cudem, ponieważ prawdopodobieństwo trafienia takiej karty na podstawie 5000 otwartych paczek na PokeBeach, to sprawdzałem, wynosi tylko 1 do 1260. Nie, źle powiedziałem. W jednej na 1260 paczek powinna taka złota karta się trafić. Dzisiaj mam 9. To by było całkiem przyjemnie, gdyby się udało taką pakę trafić. Nowe ETB-ki z nowymi foliami, z nowymi plastikami. Teraz to się trochę łatwiej wyciąga. No, generalnie mała zmiana przy nowej generacji, nowej erze. Jest coinik z Mega Lucario.
Sleevesy, właśnie promka z Riolu. Tutaj są też przekładki. Tą promkę sobie potem wpakuję właśnie do sleeve'a i powędruje ona do mojego bindera, do mojego pokedeksowego bindera. Może na koniec odcinka w sumie Wam pokażę, jak mi idzie zbieranie Pokedexa, czyli 1025 Pokemonów w wersji co najmniej Reverse Holo, czyli każda karta w tym binderze się w jakiś sposób świeci. Dobra, standardowy zestaw energii. Co tu jeszcze jest? Kostka i znaczniki obrażeń. I 9 boosterków. Fajnie. Będziemy otwierać. To sobie odłożę już na bok, żeby mi tutaj nie przeszkadzało. Przygotuję sobie sleeve'y, bo zazwyczaj jestem na tyle roztrzepany, że gdzieś mi te sleeve'y zapominam o tych sleeve'ach na odcinkach, a potem lecę zawsze i muszę. Kodzik energia i lecimy z pierwszą paczuchą. Powiedzcie mi, jakie wyście już trafy mieli, czy już otworzyliście ETB-ka swojego. Kyogre i gumshoos na dzień dobry. No to piękny start tego ETB-ka, Clawitzer na końcu. No powiem wam, że <laughs> dobrze się zaczyna. Mamy Illustration Rare'kę. Trafia się ona teraz około 1 na 12 paczek. Na 12 czy na 9? Na 12 to jest full art, a na 9 paczek Illustration Rare'ka, czyli teoretycznie więcej Illustration Rarek w tym ETB-ku już się trafić nie powinno, bo już wykorzystałem swoje szczęście. Ale gdyby jeszcze jedna wpadła, no to przecież nikt obrażony by tutaj nie był z tego powodu. Dobra, druga paka. Zobaczmy, co tutaj. Bosorder, Grafaiai i Lunatone. Dobra, czyli nic w drugiej. No, tak jak mówiłem, to tak to będzie wyglądało pewnie. Już trafiłem moją Illustration Rare'kę na początku, więc nie ma się co spodziewać więcej. Ale może złota. Nie ma tutaj w tym secie godpacków, nie da się trafić 9 Illustration Rarek albo 6, jak to wyglądało w 151 na przykład. Tutaj po prostu jak się trafi jedna Sirka albo Gold Card, to już wszystko. I Mega Mawile EX. Dobra, fajnie, mamy EX-ika. Taki EX-ik w jednej na 5 paczek, czyli dwa powinny nam się trafić. Miejmy nadzieję, że dwa się trafią.
Tu jeszcze ten Riolu na środku powinien stać, bo on też w sumie jest dropem. Gwarantowanym, co prawda. Ale to wiecie, w ETB-ku zawsze taki dropik jest. I to jest w sumie fajne w ETB-kach, bo zawsze ta promokarta tutaj się znajduje. Czasami trochę więcej warta, czasami mniej. Na przykład ten Charmander z Obsidian Flamesa warty bardzo dużo, mimo że cały set dość kiepski. Ale ta jedna promokarta robi różnicę. Ok. Mamy już za sobą kilka paczek. Na razie szału nie ma. Znaczy nie, no jest szał. Jest szał, jest gumshoos. Nie jest to najlepszy oczywiście, nie jest to najlepsza Illustration Rare'ka, bo są dużo fajniejsze w tym secie. Między innymi te z Bulbasaurem, czy z Ivysaurem. Ogólnie cała rodzina Bulbazaurowa w tym secie wygląda kozacko. Tworzy się z nich taki piękny właśnie mini set rodzinki Pokemonów. Wszystkie karty się ze sobą łączą. A my mamy paczkę numer 6, Ultra Ball, Steelix i Raikou. Dobra, zbliżamy się powoli do końca. Szybki to będzie odcinek, bo wam zasuwam z tymi paczkami. Cieszę się jeszcze raz z konkursu, że tak fajnie wyszedł, że tyle osób wzięło udział. Dziękuję w sumie wszystkim za udział. Nie powiedziałem tego przedtem, ale naprawdę, naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, ile osób wzięło udział. Kirlia, Kadabra, Kyogre. No i wychodzi na to, że miałem rację, że już trafiłem moją Illustration Rarkę w ETB-ku i już więcej mi się nic nie należy, tak? Z tego setu, z tego pudełka, bo set jeszcze może mi coś dobrego odda, bo kilka paczek jeszcze kupionych jest, między innymi co drugie ETB z Gardevoir, które jeszcze do mnie nie dojechało, właśnie przez to opóźnienie. Tam promką jest Alakazam, Ninetales, Sandslash i Mega Lucario EX. Ok, mamy drugiego EX-a. I wychodzi na to, że jak na razie statystycznie wszystko się tu zgadza, czyli dwa EX-y i Illustration Rare'ka. No, Last Pack Magic, jak to mówią. Miejmy nadzieję, że coś fajnego na koniec. Bo pierwsza paczka oddała, to może i ostatnia też odda. Dobra, zobaczmy. Heliolisk, Nincada, Corphish, Fearow, Strange Timepiece, Celebi, Volcanion, Toxicroak, Heliolisk i Alakazam. Okej, powiem Wam, że na pewno się ten ETB nie zwrócił, bo dropy, no dobrze, że jest chociaż jedna Illustration Rare'ka, ale mamy tak, dwa Mega EX-y, Mega Mawile, Mega Lucario. Mamy Gumshoosa, mamy Riolu w promce.
Co o tym myślicie? Jak Wam się to podoba? Mi tak średnio, powiem szczerze. Liczyłem troszkę na Ivysaura, liczyłem, bo trafiłem Bulbasaura już. A teraz jeszcze liczyłem na Ivysaura, żeby tutaj mi pasował do tej kolekcji. I co? I chyba to będzie tutaj ładne, eleganckie cięcie. Dziękuję bardzo za oglądanie, za udział w konkursie. W przyszłości planuję co najmniej jeszcze jeden podobny, bo widzę, że zaangażowanie tutaj społeczności jest bardzo duże. Dziękuję za udział i za chwilę jeszcze pokażę Wam, jak taki gumshoos leci do binderka. Dobra, a riolu też w sumie. Dzięki.